Proszę Państwa, tematem wykładu jest ekologiczny, znaczy trendy. Czy opłaca się być eko? No, chciałbym Was przekonać do tego, że warto jednak być eko, że to przynosi ze sobą pewne korzyści. Na początek proszę spojrzeć na pewne definicje, co to znaczy eko, to słowo, co to jest ekologia, ekorozwój. A więc z greckiego eko oznacza oikos po grecku, czyli to jest dom. Z kolei ekologia to nauka o uporządkowaniu i nieuporządkowaniu w przyrodzie i konsekwencjach wynikających dla istnienia biosfery i człowieka. I teraz chcielibyśmy się rozwijać w takim kierunku, żeby jak najmniej szkodzić przyrodzie, a żeby ją zatrzymać dla przyszłych pokoleń. A więc ekorozwój, no to będzie taki rozwój, gdzie zaspokajamy nasze dzisiejsze potrzeby, ale nie uszczuplamy możliwości zaspokojenia tych potrzeb przez przyszłe pokolenia. Teraz spójrzmy, czy można to w ogóle policzyć. Proszę Państwa, jakie są korzyści z postawy ekologicznej? No, po pierwsze spójrzmy na zużycie surowców naturalnych. Tutaj jest duże pole do popisu, bo tych surowców nie mamy za wiele, prawda? Mogą się niektóre nam po prostu wyczerpać, jeżeli będziemy stosować dosyć taką rabunkową gospodarkę. No, jeżeli fabryki będą emitować zanieczyszczenia, to doprowadzimy do większego stężenia gazów cieplarnianych i wręcz po prostu dojdzie do zmian klimatu, a więc zmiany dosyć niekorzystne, powodujące, jak Państwo słyszycie, różnego rodzaju zjawiska atmosferyczne, tajfuny czy nawet tsunami, co jest dosyć nawet niebezpieczne. Poza tym jest ważna sprawa śmieci. Jeżeli ich będzie za dużo, no to znajdziemy się tak jak na Sycylii i wtedy nie będzie wiadomo, co z tą górą odpadów po prostu zrobić. A więc działania ekologiczne, ta postawa ekologiczna polegająca na mniejszym zużyciu surowców i z drugiej strony mniejszej emisji zanieczyszczeń, Może doprowadzić do obniżki cen towarów, a również dzięki temu do wzrostu popytu na dane towary. Również jeżeli będziemy wytwarzać dobra ekologiczne, no to takie dobra cieszą się większym zainteresowaniem. Proszę Państwa, z postawy ekologicznej możemy jeszcze czerpać następujące korzyści, jak zmniejszenie zużycia energii i oszczędności z tytułu recyklingu. Po co jeszcze raz wytwarzać tą puszkę do Coca-Coli, jeżeli możemy to wszystko recyrkulować? Za chwilę na warsztatach Państwo dostaną temat drugie życie puszki. A więc zamiast pozyskiwać cenne surowce naturalne i znowu wytworzyć tą puszkę aluminiową, po prostu ją recyklujemy i odzyskujemy ten materiał, oszczędzając dzięki temu nawet 95% energii. Już nie mówiąc o tym, że mniej emitujemy zanieczyszczeń i tak dalej. A więc tutaj są pewne oszczędności, które można po prostu policzyć i wyrazić w wartościach pieniężnych. Jak Państwo wiecie, to jesteśmy w Unii Europejskiej, w związku z tym polskie przedsiębiorstwa, nie tylko polskie, są zobowiązane do przestrzegania określonych norm. Dodajmy, że wysokich norm ekologicznych. A więc to wymaga nakładu. Trzeba po prostu zainwestować w czyste technologie, aby tym normom ostrym, dosyć unijnym sprostać. Firmy, aby jak najlepiej być ekologiczne, wdrażają takie systemy zarządzania środowiskowego i są tutaj tak zwane normy. Jest taka norma ekologiczna ISO 14001 lub jest taka formalny system ekozarządzania i audytu EMAS. To są, czyli EMAS i ISO to są formalne systemy zarządzania ekologicznego, a jeszcze są nieformalne, na przykład programy Czysta Produkcja, program Odpowiedzialność i Troska. I po co firmy to robią? Otóż jeżeli już posiadają taką normę, to łatwiej znajdą kontrahentów, są lepiej postrzegane przez klientów. Klienci wolą te firmy, które wytwarzają produkty w sposób czysty i ekologiczny. Zaraz do tego dojdziemy, zobaczymy, jak to robią różnego typu firmy, jak na przykład IKEA. Czyli takie działania po prostu powodują zarówno mniejsze koszty i większe zyski dla firm, a więc opłaca się.
Tutaj mają Państwo na następnym slajdzie znaczek systemu zarządzania środowiskowego europejskiego EMAS. To jest system zarządzania środowiskiem, a więc oddziaływania organizacji na środowisko, organizacji przedsiębiorstwa oraz nadzorowania wymagań prawnych dotyczących ochrony środowiska. To oznacza, że dana firma jest czysta, produkuje z czystych surowców i stara się w jak największym stopniu dostosować do wymagań ekologicznych, aby to oddziaływanie na środowisko było jak najmniejsze. Te systemy są dobrowolne, ale jeżeli już dana firma zobowiąże się, że będzie daną normę stosować, na przykład ISO, no to musi już ją stosować. System zarządzania z kolei EMAS nie dotyczy tylko firm. Proszę Państwa, może na przykład szkoła wziąć w tym udział i też ubiegać się o uzyskanie takiego znaku właśnie EMAS, czyli że tam zobowiązuje się do wdrażania tego zarządzania środowiskowego i działania na rzecz poprawy jakości środowiskowego, nawet powyżej tego, czyli w znacznie większym stopniu niż to zostało na daną firmę nałożone ustawami. No, na przykład jeżeli prawo nakazuje im zredukować emisję w jakimś pewnym stopniu, nie emitować więcej, no to firma zobowiąże się, że ona jeszcze bardziej te emisje postara się zmniejszyć, tak aby być w większym stopniu ekologiczna. A więc mamy tutaj do czynienia z takimi działaniami firm w kierunku ekologii. Proszę Państwa, spójrzmy teraz, jakie są korzyści z zarządzania środowiskowego. A więc to wdrożenie umożliwi doskonalenie procesów oraz zmniejszenie wykorzystania zasobów, co doprowadzi do ograniczenia kosztów energii i materiałów, a więc korzyści dla firm tutaj wymierne, pieniężne, obniżenia opłat za korzystanie ze środowiska oraz ewentualnych kar. Może Państwo wiedzą, ale dana firma, jeżeli korzysta z wody, no to musi płacić za to pewną opłatę, tak, do funduszu ekologicznego za to, że korzysta z zasobu wodnego, uszczupla ten zasób. Jak również płaci opłatę za emisję zanieczyszczeń do atmosfery, jeżeli jest na to pozwolenie. Jeżeli z kolei emituje zbyt dużo, to może zapłacić nawet kary.
Kolejna korzyść z zarządzania środowiskowego to jest zwiększenie atrakcyjności firmy w oczach partnerów biznesowych, klientów oraz dostęp do rynków zbytu. Proszę Państwa, często się zdarza, że jeżeli dana firma nie ma tego znaku zarządzania ekologicznego systemu, no to kontrahenci nie chcą z nią współpracować. Uważają, że to nie jest dobry dostawca w tym łańcuchu dostaw. I tutaj chciałbym pokazać na następnym slajdzie przykład dobrej praktyki. To jest inicjatywa, po angielsku jest We Do, co można przetłumaczyć nam zależy, my się troszczymy. I ta inicjatywa była wprowadzona w dużej organizacji konsultingowej. Polegała na przekazaniu części zysku na zielone inicjatywy, na przykład ograniczenie zmian klimatu czy przez gospodarstwa domowe. To po angielsku nazywa się Personal Carbon Footprint, czyli taki ślad węglowy. I gospodarstwa domowe mogły te środki z zysku tej firmy przeznaczyć na przykład na zakup urządzeń zmniejszających zużycie energii, zmianę oświetlenia na bardziej ekologiczne, na zainstalowanie paneli słonecznych na dachu, zmianę paliwa w samochodzie, czy też zakup roweru. Pracownik przy tym był zobowiązany do pokrycia 20% kosztów tego przedsięwzięcia, co go dodatkowo motywowało do dobrego wyboru, do przemyślenia decyzji. Teraz przejdę może do łańcucha dostaw. O tym trochę już wspominałem, że ci kontrahenci, na przykład jest taka firma Honda z branży motoryzacyjnej, biorą pod uwagę dostawców, czy oni są po prostu mają te certyfikaty na przykład z ISO 14001, czy też nie. Jeżeli nie mają, no to cóż, trudno, sorry, nie będziecie naszym dostawcą, nie spełniacie norm ekologicznych, także my z wami nie chcemy współpracować. Także do tych firm należą firmy z branży motoryzacyjnej i chemicznej. Spójrzmy teraz, jak firma Honda starała się być dosyć ekologiczna. Już w 1991 roku rozpoczął się tam recykling zderzaków samochodowych, a więc ponownie starano się te materiały wykorzystać. Następnie kilka lat później, 7, wprowadzono odsprzedaż części innym podmiotom do ponownego zużycia. A od 2004 roku firma zastosowała recykling filtrów samochodowych. Obecnie przedsiębiorstwo stara się stosować ten recykling na każdym etapie produkcji. Proszę Państwa, firmy też angażują się w różne działania społeczne i ekologiczne, nie tylko w danym kraju. Spójrzmy, co robi Honda. Otóż ona chroni dział wodny w Japonii. Pracownicy wokół zakładu sadzą drzewa tak, aby po prostu poprawić cyrkulację wody na tym terenie wokół przedsiębiorstwa. Angażują się również te firmy w przedsięwzięcia w krajach za granicą, w krajach trzeciego świata, czy w Chinach. Tu jest taki projekt Joyful Forest Project. Polegał na tym, żeby zapobiegać pustynnieniu pewnych obszarów. Tu chodzi o autonomiczny obszar Mongolii na terenie Chin. Również tam sadzono drzewa. Oraz czyszczenie plaż. Przedsiębiorstwo stworzyło specjalnego kłada, który automatycznie zbiera wszelkie odpady z plaży i w ten sposób no, doprowadza ten stan do dobrej jakości. Teraz zgodnie z obietnicą przejdę do firmy IKEA. Czym zajmuje się firma IKEA? To Państwo chyba wiedzą, tak? Ktoś powie? No właśnie, meble. To ogólnie mówiąc meble. Ale nie wszyscy może wiedzą, jak firma dba o środowisko. Otóż ona korzysta z koncepcji e-wheel, wheel po angielsku, czyli koło, i ten e-wheel składa się z kilkunastu punktów kontrolnych podzielonych na 5 etapów. Pozyskanie surowców, produkcja, dystrybucja, użytkowanie i koniec życia produktu. Może ktoś słyszał po angielsku Life Cycle Analysis, czyli analiza cyklu życia produktu. Tutaj tym właśnie zajmuje się IKEA i podejmuje starania, aby zmniejszyć ilość odpadów z produkcji na każdym etapie. Jeżeli jest to możliwe, to stara się wykorzystać odpady produkcyjne do wytwarzania innych produktów, a więc ponownie przetwarza kartony, papiery, plastik, drewno, metale czy szkło. Stale dąży do wykorzystywania jak największych ilości surowców odnawialnych i tych, które nadają się do przetworzenia. IKEA jest firmą bardzo odpowiedzialną, proszę Państwa, i zwraca uwagę na dostawców. W przypadku drewna to IKEA w ogóle nie będzie rozmawiać z kooperantami, którzy oferują surowiec pochodzący na przykład z nielegalnej wycinki lasów. No to w ogóle IKEA się tym nie zajmie. Również z konfliktów z regionów, gdzie panują różnego rodzaju konflikty, czy społeczne, czy wojenne, też IKEA nie chce pozyskiwać tego drewna. Również z lasów dziewiczych bez certyfikatów lub lasów o wyjątkowej wartości przyrodniczej. Stara się, aby nie przyczyniać się pośrednio do zniszczenia dżungli, czy też po prostu tych lasów tropikalnych. Właśnie. Również stara się, aby to nie było drewno z lasów zwrotnikowych, podzwrotnikowych, przekształconych w plantacje leśne. Taką znaną firmą jest też PKN Orlen. Czym ona się zajmuje? Tak, proszę.
Zbudowała stację i tam się zaopatrujemy w paliwo.
Tak, ona rafineria ropy naftowej, czyli przetwarzanie, wytwarzanie paliwa do samochodów. A więc dosyć, można by powiedzieć, uciążliwy przemysł, jeżeli chodzi o środowisko. Co zatem PKN Orlen robi? Otóż on zadeklarował, że będzie planował, prowadził procesy zgodnie z zasadą zrównoważonego rozwoju i poprzez traktowanie procesów zapobiegania zanieczyszczeniu i ochrony środowiska w sposób taki dosyć kompleksowy, że zobowiązał się, że te wszystkie kwestie środowiskowe będzie realizował i cel jest ten realizowany w oparciu o wymagania normy ISO 14001, a więc to jest ta norma zarządzania środowiskowego. Jak spojrzymy na wykres, tutaj jest emisja zanieczyszczeń, to okaże się, proszę Państwa, że emisja łączna bez dwutlenku węgla, jak również dwutlenek siarki, proszę zobaczyć, najpierw trochę rośnie, ale w ostatnim okresie ona konsekwentnie spada, a więc tutaj są prowadzone pewne działania ekologiczne. A chciałbym teraz Państwu pokazać autobus o napędzie hybrydowym. Może powiem, że to jest autobus, który zawiera silniki elektryczne i silnik spalinowy. I tutaj Rozwiązanie polega na tym, że jeżeli taki autobus bardzo często hamuje w mieście, no to on oddaje pewną część energii, może naładować akumulatory i w czasie ruszania można korzystać z silnika elektrycznego, a więc prowadzimy do oszczędności paliwa, jak również mniejszej emisji spalin. Co ciekawe, jest to dosyć długi miejski autobus, dwuprzegubowy. Proszę zobaczyć, ile osób może się do niego zmieścić, zamiast korzystać z komunikacji prywatnej. I teraz ja chciałbym już powoli zmierzać do naszego głównego tematu, to jest to ekobiznes. Może najpierw powiem, że ekologia jest związana z napływem inwestycji w sektor wysokich technologii. No jeżeli Państwo bylibyście Billem Gatesem, czy kimś, który by pracował w sektorze wysokich technologii, no to ten sektor potrzebuje dosyć czystego środowiska naturalnego, a więc te sprawy ekologiczne będą tutaj miały dosyć poważne znaczenie. Również ekobiznes, dbałość o środowisko przyrodnicze może prowadzić do rozwoju turystyki w danym regionie dosyć czystym. I ostatnia sprawa, proszę Państwa, to jest pomysł na biznes w oparciu o surowce wtórne. Do tego przejdziemy teraz w części warsztatowej. Ja tą część warsztatową to Państwu zaraz pokażę, ale może najpierw pewna rzecz. Proszę mi powiedzieć, co to może być? Słucham? Ktoś ma jakiś pomysł? Tak? Co to może być? O, tutaj.
Pan mówi, że kosz na śmieci. Taki mały?
Taki pojemnik.
Puszka na baterię tutaj kolega mówi. Zgadzacie się? A pan? Filtr?
Nie.
Filtr do czego? Filtr do wody, kolejny pomysł. Kto ma jeszcze jakiś pomysł?
Tam jest jeszcze głos.
Słucham bardzo.
Czajnik, nie.
Czajnik! No ale taki czajnik, że gdzie będziemy wylewać tą wodę? <laughs>
Ja poproszę może ochotnika.
Pojemnik na baterię, tak?
Nie. Tak?
Tam słucham pana.
Proszę bardzo.
Pan będzie zbierał pieniądze, no tak, pan będzie zbierał pieniądze za wykład, tak?
Nie. Może poprosimy jednego ochotnika.
<laughs> Ochotnik. Tu dziewczyna, zapraszam dziewczynę.
To jest dużo.
Jak masz na imię? Weronikę mamy. Chodź, Weronika.
Weronika będzie sprawdzała, co to tak naprawdę jest. Czy da się w tym ugotować wodę? Raczej nie, słuchajcie, mówi Weronika, a jest już teraz ekspertem.
Dobrze, ja tu mam taką butelkę z petu i teraz koleżanka tutaj ją postawi i spróbujemy z nią coś zrobić. Proszę bardzo. Śmiało. Mocniej, mocniej. Pomogę.
Chyba obiadu dobrego nie zjadła.
Dobrze.
A, udało się.
Dobrze, to teraz spróbujmy ją wyjąć. I proszę pokazać.
No.
Także to jest przykład. Koleżanka jest ekowielka. To jest dla koleżanki. Ekowielka dla środowiska i zgniotła nam butelkę. Proszę Państwa, to jest akcja firmy Danone. To jest urządzenie Danona, które pokazuje, jak można wpłynąć na środowisko, a więc zredukować objętość odpadów. Dziękuję bardzo Tobie.
Dziękujemy, Weroniko.
Proszę bardzo, na pamiątkę może butelka.
Słyszeliśmy teraz już o tym, co to znaczy być eko. Już macie uniwersytecką wiedzę na ten temat. Ja teraz chciałabym Wam zadać pytanie, ponieważ tytuł naszego dzisiejszego spotkania to jest eko, ekologiczny znaczy trendy. Co to znaczy być trendy? Być modnym, tak jest. A tak? Być na czasie, ekstra. Czyli jeżeli jesteśmy modni, jesteśmy na czasie, jesteśmy trendy. W jakich dziedzinach możemy być trendy? W modzie, czyli co? Jakiś przykład? Ubrania, czyli na przykład zamiast zwykłych trampek nosicie co? Jakieś konwersy, tak? Słyszałam ostatnio, tak? Styl życia. Jakie inne, nie konwersy, tylko co? Skejty. No słyszycie, nawet my się uczymy całe życie, to jest styl życia. Styl życia to oznacza na przykład co? Pijecie soki, które są jednodniowe. A co robicie z butelkami? Pijecie soki marchewkowe takie jednodniowe? Nie, marchewkowych nie. Pomarańczowe? Tak. A co robicie z tymi opakowaniami? Recykling? Czyli co? Wyrzucacie do kosza? Do specjalnych koszy. Słucham pana.
Właśnie ekologii.
Można być trendy w ekologii, tutaj pan mówi.
Ja co do tych opakowań, to ja bym nie radziła ich zalewać do kartonu, bo one nie zawsze są z kartonu, tylko z plastiku i mieszane z kartonem.
Tak, wewnątrz mamy takie aluminiowe i to też jest problem. Ale teraz te ekologiczne napoje są zazwyczaj w szklanych butelkach. Co robimy ze szklanymi butelkami? Gdzie je wrzucacie? Do takiego specjalnego kosza, gdzie jest napisane szkło. Słucham panią.
Tylko niestety jeszcze nie Rzadko można spotkać takie
No właśnie, rzadko można spotkać, dokładnie, przy dużych blokach ewentualnie. A słuchajcie, a wracając do tego trendy, czy można być trendy z zabawkami? Bo na przykład jak ja byłam mała, to miałam jakieś takie drewniane zabawki, gumową lalkę, a co jest teraz trendy w zabawkach?
Elektroniczne.
Elektroniczne, transformersy jakieś, klocki Lego, słucham pana.
Tak samo chłopaki teraz do chipsów wkładają, z chipsów kapsle grają na przykład.
A, w chipsach jeszcze są kapsle, można się nimi udławić, trzeba uważać, jak się je. Co jeszcze jest? A lalki, jakie miałyście dziewczyny lalki? Dzisiaj musimy trochę... Barbie, Baby Born. Ale słuchajcie, taka Baby Born to chyba potrzebuje jakiejś baterii. Potrzebuje baterię, żeby płakała? Nie. A te Transformersy potrzebują baterii, czy nie?
Żeby płakały?
No, a Transformersy nie płaczą chyba, prawda? Czy płaczą? Nie.
Jak je ktoś mocno uderzy?
Jak mocno uderzy. Ale wiele jest teraz zabawek. Tutaj wspomnieliście, że są elektroniczne. One potrzebują jakiegoś napędu. No co, mają baterie słoneczne? Nie, potrzebują baterii. Co robicie ze zużytymi zabawkami? Jak one się już zepsują, jak już wyrośniecie?
U mnie w szkole są takie pudełka na baterie, na zużyte baterie. Ktoś nosi, to się jeszcze punktami nagradza za to.
A, szóstkę z przyrody można dostać za zużyte baterie, albo specjalne punkty, albo
U nas zbiera się baterie, pani zapisuje w zeszycie, ile kto dał, a potem jest w urzędzie miasta rozdanie nagród, kto dał najwięcej tych baterii.
w Urzędzie Miasta, słuchajcie, to jesteście bardzo ważnymi tutaj osobami. Słuchajcie, trendy to znaczy, że jesteście naprawdę tutaj na czasie. Żeby być na czasie, musicie, tutaj było również powiedziane, że jesteście na ekologiczni, eco-trendy. Jest dużo pomysłów na świecie, co można robić z tym, żeby być eco-trendy. Nie mamy tutaj czasu, żeby Wam o tym wszystkim powiedzieć, ale jedną rzecz chcę Wam tylko powiedzieć, bardzo taką drobną. Czy Wy zdajecie sobie sprawę z tego, że 80% energii, która jest zużywana przez nas, ludzi na całej Ziemi, pochodzi ze źródeł nieodnawialnych, a słońce, świeci słońce na nas? W ciągu jednej godziny słońce przekazuje Ziemi tyle energii, ile cała ludzkość potrzebuje do zużycia w ciągu jednego roku. Co my robimy z tą energią? Marnujemy. Opalanie się, no to jest ekstra, dla dziewczyn specjalnie.